Akurat tak postanowiłem sobie, że dzisiejsze kazanie, rozważanie Słowa Bożego nie ograniczy się tylko do jednego. Chciałbym kontynuować ten temat, ponieważ uważam, że temat jest na czasie, ponieważ dotyczy zagadnienia czasu. Więc temat czasu jest zawsze na czasie, tak? Żyjemy w tym czasie, podejmujemy różne decyzje. Możemy powiedzieć, że czas jest nam dany, tak? Pismo Święte też o tym mówi. Czas jest jaki jeszcze? Możemy powiedzieć, że cenny? Jak najbardziej, prawda? A na jaką współczesną chorobę chorują ludzie w kontekście czasu? Brak czasu, tak? No to akurat powtarza się wszędzie i nieraz spotykamy ludzi, którzy mówią, nie mam czasu, nie mamy czasu. No chcielibyśmy, to jest nawet ciekawe, co Pan mówi, nawet ta książka jest ciekawa, już troszeczkę czytam, ale na razie przerwałem, przerwałam, bo nie mam czasu. Tak, no to jest ten problem, który dzisiaj jest powszechnie spotykany. Myślę, że świat przyspieszył, jest tyle zajęć, jest tyle rzeczy do zrobienia i coraz więcej. Niektórzy ludzie uważają, że nawet jakby można było, to nie spaliby, żeby wykonywać swoje obowiązki i realizować swoje zamierzenia. Przypomina mi się pewien człowiek, jak swojego czasu mieszkałem w Niemczech, który tak mocno był zaabsorbowany pracą i pracował, jak to się mówi, dniem i nocą, że nawet potrafił, słuchajcie, przejechać pewien odcinek drogi z miejscowości Wuppertal do miejscowości, w której w Polsce miał dom. Było jakieś około tysiąc kilometrów. Jechał całą noc, załóżmy w sobotę pracował, jechał całą noc, przyjechał, włączył betoniarkę i cały dzień pracował, bo miał budowę kolejną. On nie miał czasu spać. I potem, żeby być na, na rano, nie wiem ile się przespał, jechał znowu przez całą noc, żeby w poniedziałek już być na swojej budowie w Niemczech. <laughs> Bo miał firmę, tak? No po prostu jakieś szaleństwo, nie? I, i, ten, i ten pan wcale nie był młody. Ten pan nie był młody. No właśnie, jak, jak dzisiaj świat patrzy na czas? Jest on dla niego ważny, tak?
Dlaczego czas jest tak cenny? <clears throat> Bo wszyscy, proszę, bo czas ucieka. Bo, bo wszyscy widzimy ograniczenia z tytułu tego, że nie wiadomo komu ten czas zniknie na zawsze, tak? Przynajmniej gdy mówimy o egzystencji tutaj ziemskiej. Więc ludzie chcą jak najwięcej wykonać jeszcze w krótkim czasie. Niektórzy stają się wprost pracoholikami. Ale czy też są osoby, które w inny sposób chciałyby swój czas realizować? Prawda? Bo, bo jedni chcieliby jak najwięcej dokonać, a drudzy jak najwięcej odpocząć. I, i taki upragniony raj to byłby gdzieś hamak, wyspa, palemka i mówią tak, że tak mogliby całe życie spędzać. Są tacy? Są, prawda? Wielu jest takich? <laughs> Pewnie tak. No to taki wymarzony raj, żeby nic nie robić i tylko delektować się ciszą i pięknym krajobrazem. Oczywiście my potrzebujemy tej ciszy i spokoju i, i odpoczynku także. To jest jakby inny problem, że, że gdzieś nam to ucieka. Ja mówię nam w sensie takim już społecznym i ten czas też jest różnie traktowany. Można by było na ten temat naprawdę dużo mówić, ale ważne jest to, co dla nas chrześcijan, co Biblia mówi na temat czasu i naszego podejścia do czasu. Jak powinniśmy postrzegać kwestię czasu. Zobaczcie, kiedy patrzymy na Pismo Święte, to nawet Salomon mówił, że Bóg wszystko pięknie w swoim czasie uczynił. Co więcej, osadził nas w ramach czasowych, tak? Bo nasze życie ma jakiś, jakiś odcinek, tak? Czasu. Różnie nam jest to dane. Psalmiści mówią, że ile tam? siedemdziesiąt, tak? Jak sił starczy osiemdziesiąt. Więc, więc te, te życie też nie jest takie wcale długie. Bóg ustanowił też pory roku, miesiące, dni, lata. Wszystko ma swoje znaczenie i my w tym czasie jesteśmy. Oczywiście Bóg sam nie podlega tym zasadom, On jest ponad czasem, ale objawia się i pokazuje siebie w czasie, tak? Na różnych etapach przemawia do nas w historii naszej ziemi. No dobrze, kochani, znacie na pewno taki fragment, który często używany jest na pogrzebach w kontekście czasu. Tam jest w zasadzie taki apel, taka zachęta, żebyśmy tak mądrze do tej sprawy podeszli. To jest Psalm dziewięćdziesiąty. Szczególnie tutaj ważny jest fragment z wersetu dwunastego. Naucz nas liczyć dni nasze, abyśmy posiedli mądre serce.
Ma on bezpośredni związek z czasem? W jaki sposób możemy nauczyć się liczyć dni nasze? Biblia przecież mówi, że człowiek nie wie nawet, co, co będzie jutro albo dzisiaj. A jak można liczyć te dni w kontekście przyszłości? A może mamy przeliczyć te dni, które są za nami? Jakie jest znaczenie tego tekstu? Jakie jest jego przesłanie? Co to znaczy naucz nas liczyć dni nasze? A więc to ta prośba skierowana jest do Boga, bo widocznie sami <laughs> mamy z tym problem. Co więcej, tutaj czytamy, jaki cel temu przyświeca. Abyśmy, co? Posiedli mądre, ser- mądre serce. No właśnie, jakie to jest serce mądre? Według Boga. Początkiem, prawda? Mądrości i tak dalej. Oczywiście jest wiele podobnych też fragmentów, które uczą nas, że tą mądrość nabywamy u stóp Boga, tak? I, i wtedy przychodzi ta bojaźń. Ale w jaki sposób możemy nau- nauczyć liczyć się, li, liczyć dni nasze? W jaki sposób możemy to zrobić?
Każdy dzień traktować odpowiednio.
No właśnie, odpowiednio. Czy może mieć to związek z tym, że musimy przemyśleć dotychczasowe swoje postępowanie, wykorzystany czas? Kiedy patrzymy wstecz na nasze życie i, i, i na czas, to mo- możemy powiedzieć, że tak optymalnie go wykorzystaliśmy, jesteśmy zadowoleni z tego, jak potraktowaliśmy do tej pory czas? Byłoby dużo pokuty nad tym? Strata czasu. Ile człowiek stracił w swoim życiu czasu, <clears throat> woli nawet nie myśleć, bo by go chyba to załamało, tak? Ja, ja pamiętam, że taką pokutę przeżyłem przy książce Przypowieści Chrystusa. I tam jest taki podrozdział talenty i drugi podrozdział czas. Zachęcam was, żebyście sobie wrócili do tego podrozdziału. Naprawdę jest o czym myśleć. Nie pamiętam teraz dokładnie, jaka to była strona, ale, ale myślę, że znajdziecie, bo to jest tak opisane, fajnie zaznaczone, że bez problemu y, będzie można się do tego odnieść. No dobrze, a więc mamy nauczyć się liczyć dni nasze, żeby ten czas był optymalnie wykorzystany. Zresztą cytat dzisiejszy z listu apostoła Pawła do Efezjan na to wskazuje. Tak? Czytaliśmy te, ten, ten fragment. Wykorzystujcie dni, czyli czas, gdyż, gdyż co? Gdyż dni są złe, prawda? Czy możemy dzisiaj powiedzieć, że dni są złe?
Takie chwile, chwila zawahania, bo nie wiadomo, z której perspektywy na to popatrzeć, tak? Bo jeżeli popatrzymy na świat i, i, i kierunek, w jakim zmierza świat i to, co się dzieje na świecie, nie wyłączając jakichś tam kataklizmów, trzęsień ziemi i tak dalej, to powiemy tak, no dni są złe, tak? No, no przecież tutaj się nawet pogodowo może wszystko zmienić z fatalnym skutkiem dla całej ludzkości i, i, i wiele jest oczywiście w tym prawdy. Ale czy możemy też powiedzieć, że w tych złych dniach są też do, dobre chwile? Tak, bo kiedy są zły, złe dni, to ludzie troszeczkę inaczej myślą i następuje przewartościowanie wielu rzeczy. W momencie, kiedy tego nie ma i jest ten pęd i spęd owczy i, i ten wyścig szczurów i każdy gdzieś biegnie po swoją e, nagrodę, którą sobie wyznaczył jako cel, e, no to nie myśli się o takich rzeczach, prawda? E, Kiedy się myśli? No, kiedy są jakieś problemy, trudności, nieszczęścia, albo to, co Salomon napisał, kiedy idziesz do domu żałoby. Wtedy na tą chwilę ludzie zastanawiają się nad tym, że, że ten kres może przyjść nie wiadomo kiedy, a szczególnie wtedy, kiedy są chowane młode osoby, czasem dzieci, tak? No to jest to ból, jest to smutek i, i jest jakaś refleksja nad samym sobą. Tak w samej rzeczy jest. Kochani, temat czasu, jeśli chodzi o Pismo Święte, jest bardzo obszerny i jest dużo interesujących treści. Ja tylko z niektórych z nich tutaj korzystam, często sobie takie studium prowadzę, mam wiele kartek, które opisują te zagadnienie i, i to można by było w zasadzie na kilka kazań podzielić, więc dokonuję, dokonuję oczywiście pewnych skrótów, bo nie da się inaczej. Z jakim pojęciem w kontekście czasu się spotykamy? Co ze słowem czas w Biblii często się pojawia? Macie jakieś skojarzenia?
Czas łaski.
Czas łaski?
Czas końca.
Tak, tak. A czas krótki? A, a czas właściwy? Czas właściwy? To jest bardzo ciekawe. Dzisiaj może tego nie dotkniemy. Chciałbym jakby więcej poświęcić czasu na ten temat. Może jak Bóg da następnym razem. Ale jest też takie sformułowanie jak w oznaczonym czasie. Kojarzycie też ta, takie stwierdzenia?
Czas dobry, czas zły.
Tak, tak. No, moglibyśmy tutaj y, czytać cały trzeci rozdział prawie y, Kaznodziei Salomona. Tak? Jest czas umierania, czas rodzenia, czas siania, zbierania, rozrzucania kamieni, mówienia, milczenia. Jest tam tych przykładów oczywiście bardzo wiele. Może skupmy teraz uwagę na pierwszej rzeczy, która się pojawia w Biblii i bardzo mocno jest podkreślana, a mianowicie kwestia oznaczonego czasu. Po raz pierwszy spotykamy się z tym stwierdzeniem, czy z takim porównaniem pierwszej Mojżeszowej, osiemnasty rozdział. I tutaj w czternastym wersecie, ja niektóre fragmenty mam już przepisane, żeby troszeczkę przyspieszyć, będę już je czytał. Bóg mówi do Abrahama i Sary. Pamiętacie, osiemnasty rozdział opisuje przybycie Boga w towarzystwie dwóch aniołów i, i przychodzi Bóg i zapowiada narodzenie się dziecka, tak? No wiemy, że Abraham i Sara mieli trochę problem z, z uwierzeniem, szczególnie Sara, bo, bo Sara to się aż śmiała z tego, że w tym wieku będzie jeszcze rodzić i tak, i, i tak troszeczkę miała chyba wątpliwości. Ale Bóg powiedział w tym tekście tak. W oznaczonym czasie za rok wrócę do ciebie, a Sara będzie miała syna. I tu pojawia się ten zwrot, w oznaczonym czasie. Czyli Bóg coś z góry ustala, jest to oznaczony czas i realizuje swoje zamierzenie. I, i gdy, gdybyśmy czytali dwudziesty pierwszy rozdział i werset drugi, to tam jest napisane: i poczęła Sara i urodziła Abrahamowi syna w starości jego, w tym czasie, jak Bóg mu zapowiedział. Zobaczcie, jest to podkreślone. W tym czasie, jak Bóg mu zapowiedział. A, a więc Bóg konsekwentnie trzyma się swojego planu. W oznaczonym czasie się to stanie. Gdy popatrzymy na różne święta izraelskie, dzisiaj były wspomniane, tak? Ten cały zegar agralny i tak dalej podczas lekcji, to wielokrotnie też spotykamy się z takim stwierdzeniem. Niech synowie izraelscy obchodzą Paschę w oznaczonym czasie. To jest na przykład czwarta Mojżeszowa, dziewiąty rozdział, werset drugi. Inne, inne miejsca, święto Przaśników, druga Mojżeszowa trzynaście dziesięć. I będziesz przestrzegał ustaw, ustawy tej co rok w jego oznaczonym czasie. Znowuż jest oznaczony czas, tak? I ten czas został oznaczony dla, dla sabatu, dla nowiu. Wszystko jest w oznaczonym czasie. Bóg chciał, żebyśmy jako wierzący chodzili jakby w Jego zegarze, w Jego czasowym zegarze. Mówiliśmy o tym, że diabeł walczy o nasz czas. I diabeł chce nas z tego czasu po prostu wyrwać, żebyśmy według jego wskazówek chodzili, a nie wskazówek Boga. Księga Daniela mówi nam coś o czasie? Kojarzymy Księgę Daniela z jakimś czasem wyznaczonym, z wyznaczonymi czasami? Jak najbardziej, prawda? Księga Daniela słynie wprost z tego, dlatego że w Księdze Daniela znajdują się proroctwa czasowe. Trzy i pół czasu, tak? tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt, tysiąc trzysta trzydzieści pięć, dwa tysiące trzysta, czterysta dziewięćdziesiąt, czyli siedemdziesiąt tygodni Nebukadnezar na własnej skórze przeżył sądy Boże, które jak długo trwały? Siedem czasów, siedem wieków. Oczywiście różne przykłady to różnie oddają, ale to jest ten czas, który upłynął w jego życiu. Bardzo ciekawy fragment w Księdze Daniela, w drugim rozdziale i w dwudziestym pierwszym wersecie możemy znaleźć, który jest tłem w zasadzie dla czasów i ustalonych czasów przez Boga w tej księdze. I czytamy tam tak. On zmienia czasy i pory. On utrąca królów i ustanawia królów. Jakie Bóg zmienia czasy i pory? Dlaczego Daniel tak to ujął? Dlaczego? Jeżeli Bóg ustala pewne czasy, to dlaczego ma je zmieniać? Albo czy w ogóle to czyni? Czy zdarza się, że Bóg zmienia swoje ustalone czasy, na przykład prorocze? Spotykacie się w Piśmie Świętym z czymś takim? Możemy podać choć jeden przykład? Że Bóg jakby zmienił swoje własne zdanie i, i, i własne przez siebie ustalone czasy? No ja myślę, że, że takim miejscem jest choćby Księga Jonasza. Jest tam czas wyznaczony i ile miało upłynąć do zburzenia Niniwy? Pamiętacie? czterdzieści dni. Czy Bóg to zmienił? Jak najbardziej. Dlaczego to zmienił? Bo pokuta była, prawda? Było to proroctwo warunkowe, ale wyznaczył czas. Gdyby oni nie pokutowali, stałoby się tak? No jak najbardziej, bo Bóg tak powiedział. Tak jak Sarą powiedział, za rok przyjdę, będzie miała syna i miała syna. I czterdzieści dni by upłynęło i Niniwy by nie było. Rzecz niewyobrażalna, po ludzku patrząc, ale Bóg to uczynił. Ale wierzę, że kiedy Daniel wypowiadał te słowa, bardziej, bardziej w kontekście czasów i pór, które ustanowili sobie ludzie i władcy tego świata. My ludzie sobie ustanawiamy różne rzeczy, mamy różne plany i różnie traktujemy czas. Tak? Ale Bóg może interweniować w ten czas. Król Nebukadnezar wierzył, że będzie to tysiącletnie imperium. W ogóle królowie babilońscy mieli takie przekonanie. Martin Kobialka to wspominał w książce Europa w proroctwie też, że Hitler właśnie stąd tą ideę tysiącletniej Rzeszy wyciągnął, właśnie z Babilonu i z pragnień zbudowania tysiącletniego Babilonu. Czy Bóg ukrócił to? No bardzo. <laughs> siedemdziesiąt lat, tak? Byśmy tej, tej, tej takiej... Oczywiście Babilon był dłużej niż te siedemdziesiąt lat, ale, ale akurat tej, tej hegemonii i, i tego panowania jako potężnego imperium. Jak najbardziej. Wiem, że zaraz będziemy musieli tutaj skracać czas. Zobaczcie jeszcze do Księgi Daniela.
Nasz, nasz czas też obowiązuje. Na sam koniec, tam też jest ten wyznaczony czas i, i widać, że on to towarzyszy właśnie w różnych przepowiedniach, księgach proroczych, ale na coś jeszcze wskazuje. Gdy popatrzycie na jedenasty rozdział Księgi Daniela, wiadomo, jedenasty rozdział Księgi Daniela to ciągłe zmagania między królem północy i południa i w jedenastym rozdziale, w wersecie dwudziestym siódmym czytamy tak. Obaj królowie mają w sercu złe myśli i przy jednym stole okłamują się nawzajem, lecz im się nie uda, gdyż w wyznaczonym czasie nadejdzie kres. To jak refren piosenki się powtarza. Potem znowuż, werset dwudziesty dziewiąty. W czasie znowuż wyznaczonym wyruszy znowu na południe, lecz tym razem nie powiedzie mu się tak, jak za pierwszym razem. I jeszcze jeden zaraz fragment przywołamy. Co, co to oznacza, że Bóg przez proroctwo mówi, że pewne rzeczy, nawet postanowienia i działania pewnych królów, wszystko się odbywa w wyznaczonym czasie. Co, co to oznacza? Czy nie oznacza to to, że Bóg nad wszystkim panuje? Że Bóg dopuszcza? Że Bóg nawet jeśli mówi, że ta potęga będzie działała trzy i pół czasu proroczego, czyli tysiąc dwieście sześćdziesiąt dni, czyli lat, to, to znaczy, że Bóg daje ten czas, ale po, potem jednak jest cięcie? Czyż w Apokalipsie Pan Jezus nie powiedział i dałem jej czas, jakiś określony czas, by się upamiętała? O, oczywiście ta symboliczna Jezabel jednak nie chce się upamiętać w swoim wszeteczeństwie, więc Bóg też będzie coś działał w tej sprawie. Podobnie w dwunastym rozdziale, zobaczcie, werset siódmy. Wtedy usłyszałem, jak mąż obleczony w szatę lnianą, który stał nad wodami rzeki, podniósł prawicę i lewicę ku niebu i przysiągł na tego, który żyje wiecznie. Będzie to trwało czas jaki? Wyznaczony. Dwa czasy i pół czasu, a gdy doszczętnie będzie zniszczona, wtedy się to wszystko spełni. Czyli znowuż Bóg przez proroka, przez anioła niejednokrotnie mówi, że wszystko ma swój wyznaczony czas. Czy możemy powiedzieć, że ziemia ma swój wyznaczony czas? Jak najbardziej, prawda? Bóg wie. Zresztą Chrystus Pan powiedział, będąc na ziemi, że Ojciec wie, w jakim dniu to, to nastanie. To nie jest tak, że Bóg wypatruje tego dnia i zastanawia się, kiedy to będzie. On po prostu zna przyszłość. On wie, kiedy to będzie. I ziemia ma też swój wyznaczony czas. Tak jak i my mamy wyznaczony czas. Ale w tym wyznaczonym czasie może się wiele wydarzyć. W tą złą, jak i dobrą stronę. Bóg stoi za tym, żeby wydarzyło się to, co najlepsze w naszym życiu. Tak? Bóg daje czas nawet odstępcom, żeby się upamiętali, ale daje im wyznaczony czas. czterysta lat wina Amorytów. Był to wyznaczony lat, czas.
Do tego momentu Izraelici jeszcze nie mogli wrócić z Egiptu. Tak? Bóg daje ten czas, żebyśmy go wykorzystali w najlepszym wydaniu. To jest tylko wstęp. W zasadzie później będziemy mówić o tym, jak należy ten czas wykorzystać i jak wskazówki zegara działały w życiu Chrystusa. Jak Chrystus wykorzystywał czas i jak realizował plan, który miał wyznaczony. I jest tam oczywiście pewna szczególna zachęta dla nas, abyśmy ten czas też właściwie ocenili. Niestety ramy naszego czasu powodują, że musimy w tym momencie przerwać, ale chciałbym właśnie kontynuować ten temat, bo to, to co najlepsze, co Bóg chce nam powiedzieć przez swoje słowo, jest jeszcze przed nami, lecz chwała Bogu i za te myśli, i za ten krótki czas, który mieliśmy przy Jego słowie. Amen.